Witam Was bardzo serdecznie, Magdalena Atkinson z Gene Keys Polska. W dzisiejszej kontemplacji chciałam Was zapoznać i podzielić się moimi refleksjami na temat klucza 52, który przenosi się z cienia stresu do wyższych wibracji. Stres dotyczy w pewnym sensie bardzo wielu z nas. I zdziwić może nas to, że darem klucza 52, czyli antidotum na stres, to jest zwolnienie, a co za tym idzie, umiar. Nie bardzo popularne słowo. Myślę, że gdzieś chcielibyśmy żyć w bogactwie, ekscytacji i umiar to takie niemodne słowo. Niemniej jednak w rozumieniu Richarda Rudd, twórcy Gene Keys, umiar jest darem, który daje nam największe poczucie bezpieczeństwa, takiego spełnienia i spokoju. A ze spokoju wyrasta poczucie zadowolenia, poczucie spełnienia. W najwyższej wibracji jest to energia bezruchu. I znowu tutaj można powiedzieć, że do tego bezruchu synonimem może być właśnie taki wielki, boski spokój. I wydaje się, że te poszczególne etapy spektrum świadomości są od siebie mocno oddalone. Niemniej jednak musimy wiedzieć, że każda wyższa wibracja ma swoje korzenie w niższej wibracji. Więc żeby zrozumieć, czym jest bezruch lub czym jest umiar i zwolnienie, trzeba zrozumieć, co powoduje, że z tej harmonii, spokoju i zadowolenia z życia w jakiś sposób jesteśmy wytrącani. I tutaj jest kolektywny cień stresu. Stresu, który w pewnym sensie dotyczy bardziej świata zachodniego niż wschodniego. Niemniej jednak również ten świat wschodni na podobieństwo zachodniego również pędził. Właśnie, pędził do tej pory. Czy to się zmieni? Ja dzielę się tym kluczem, gdy jesteśmy w tak zwanym wielkim zamknięciu, lockdown, czyli koronawirus spowodował, że musieliśmy się zatrzymać.
Co z jednej strony u wielu mogło wywołać stres, który był wywołany lękiem, a z drugiej strony w miarę upływu czasu być może dla wielu nastąpił taki element uzdrowienia, że zwolniliśmy, że dostosowaliśmy się bardziej do rytmu natury. Nie wiem, jakie są Wasze refleksje w tej sprawie i nie wiem, w jakim momencie odsłuchujecie mojego nagrania. Na mnie ten okres zadziałał generalnie i działa generalnie pozytywnie pod tym względem, że dałam sobie czas na to, żeby się zatrzymać, na to właśnie, żeby zwolnić. Ja należę do osób, które mają tendencję do pośpiechu i mają tendencję do zagonienia, choć już bardzo nad tym pracuję od już dłuższego czasu. A tutaj nagle zostaliśmy ogarnięci wielkim bezruchem. W tym bezruchu mogą się pojawić różnego rodzaju reakcje, pewnego rodzaju restrykcje, ograniczenia itd., itd. Ale musimy sobie zdać sobie sprawę, że jak gdyby we wszystkich cieniach i we wszystkich złych sytuacjach może się znaleźć dar. I w tym przypadku tym darem jest właśnie spowolnienie i do tego mnie osobiście skłania ten okres i jak gdyby w związku z czym widzę tutaj paralelę z kluczem, z darem klucza 52. W energii cienia, no wszyscy wiemy, czym jest stres. Albo odczuwamy go, albo widzimy jego efekty w świecie dookoła, który żyje w pośpiechu, który powoduje, że jesteśmy tacy nerwowi. To nie jest taka nerwowość dziecka, który nie może usiedzieć na miejscu, bo to jest coś innego, to jest entuzjazm, to jest chęć robienia czegoś nowego. Tutaj jest raczej takie poczucie nerwowości i stres właściwie tym się objawia, jakimś takim mentalnym lękiem, taką presją, że coś jest nie tak, że nie zdążymy. Tutaj jest dużo, dużo połączenie też pewnego rodzaju z czasem i z presją, jaki czas na nas wywiera. To może być oczywiście zewnętrznych różnych rzeczy, obowiązków, na jakie na siebie nakładamy i to, że nie dajemy rady. I w tym momencie jak gdyby reakcje są dwie. Albo Wraz z podniesieniem hormonu adrenaliny biegniemy coraz szybciej i coraz bardziej przyspieszamy, tylko że wiemy, że w dłuższym okresie czasu adrenalina działa bardzo negatywnie na organizm, powoduje, że organizm się jak gdyby do środka załamuje. I sama w sobie adrenalina nie jest zła, samo jest to hormon, który nam pomaga w sytuacjach trudnych, gdzie trzeba szybkiej reakcji. I wtedy dostajemy taką, że tak powiem, zastrzyk energii. Niemniej jednak w momencie, kiedy wydzielanie adrenaliny jest długoterminowe, to powoduje to stan wykończenia, tak? Że jesteśmy wykończeni i że w pewnym momencie dochodzi do jakiegoś kryzysu, często kryzysu mentalnego, emocjonalnego i może to prowadzić do głębokiej depresji. I teraz jakby sobie z tym poradzić? Jakie jest antidotum na stres? Jednym jest zwolnienie, ale osobie, która żyje w stresie, powiedzieć, żeby zwolniła, to jest tak trochę, no, wydawać się może trochę nierealne. Więc jak gdyby moglibyśmy spojrzeć, jakie by było antidotum na daną chwilę, na chwilę obecną. To przede wszystkim jest obserwacja własnego oddechu, w jaki sposób oddychamy. Czy nasz oddech jest spokojny, czy nasz oddech jest płytki, tylko tutaj, że tak powiem, z górnej partii. I fizjologicznie klucz 52 dotyczy podstawy kręgosłupa, ale nawet niżej, to jest przestrzeń między, że tak powiem, korzeni naszego tułowia, przestrzeń między odbytem a narządami seksualnymi. I im głębiej pozwalamy oddechowi dotrzeć w głąb, tym coraz bardziej uspokaja się nasza fizjologia. I jak gdyby naszym celem w pewnym sensie byłoby pozwolenie temu oddechowi sięgnąć do trzewi, do samego końca, do samej głębi, do samych korzeni, do samych podstaw. I znowu wydawać się to może bardzo, bardzo być trudne, ale potrzebna jest do tego praktyka, również żeby się wydostać z jakiegokolwiek cienia, a zwłaszcza z cienia stresu, który jest tak powszechny i w pewnym sensie tak akceptowany.
Wydaje się ludziom, że to jest nieuniknione, że nie można żyć bez stresu, a okazuje się, że nie jest to prawda. Stąd takie praktyki jak joga, jak tai chi, jakakolwiek forma pracy z oddechem może być niezmiernie efektywna w pracy z uleczeniem naszego stresu. W pozycji daru, jak gdyby możemy sobie rozważać, czym jest umiar. Ja już powiedziałam, że z perspektywy Richarda Rudd, on tutaj przede wszystkim mówi o pewnego rodzaju uspokojeniu, o zwolnieniu tempa. Również tutaj ma miejsce jak gdyby taka pewnego rodzaju dalekowzroczność, czyli osoba, która żyje w stresie, nie widzi dłuższego jak gdyby projektu w dłuższej perspektywie czasu, tylko zajmuje się tymi krótkimi rzeczami, które trzeba zrobić teraz. A wraz z podniesieniem wibracji zaczynamy widzieć dalsze konsekwencje naszych działań, czyli możemy sobie wyobrazić, że działając negatywnie na nasze ciało, to konsekwencją będzie to, że w pewnym momencie trzeba będzie zastopować i w pewnym momencie nasze zdrowie na tym ucierpi. W związku z czym osoba z darem będzie wiedziała, że zatrzymać się należy teraz, w tym momencie. I za tym też idzie wielki dar intencji. Ja bardzo lubię pracować z intencją osobiście. To są intencje, które nasze modlitwy, nasze intencje. Ja z nimi pracuję głównie w okolicy nowiu, kiedy się mówi astrologicznie, że to jest dobry czas na zasianie ziaren. Te intencje w nowiu astrologicznie znowu astrolodzy tłumaczą, że nie spełnią się w ciągu jednego miesiąca do następnego nowiu, tylko w pełni w tym samym znaku, czyli za około 6,5 miesiąca. I rzeczywiście 6,5 miesiąca to jest wystarczająco długi okres czasu, żeby dużo, dużo różnych zmian miało szansę się spełnić. Większe szanse niż jeden miesiąc. W związku z czym dar 52 to jest cierpliwość. Tutaj można by widzieć pewne powiązanie z kluczem piątym, który również dotyczy czasu. Ale tutaj to jest bardziej takie umiejętność czekania i ta dalekowzroczność, czyli jeżeli mamy jakąś intencję i chcemy coś zrobić, to nie przeszkadza nam to, że inni robią pewne rzeczy szybciej, tylko my w swoim własnym tempie sukcesywnie, krok po kroku realizujemy pewne rzeczy, nie dając się wybić presją zewnętrzną na nas wywieraną.
Bo mamy zaufanie do tego, że nasza intencja jak gdyby sama w sobie ma ogromną moc i ona rzeczywiście ma moc. Ci, którzy pracują z intencjami, wiedzą, o czym mówię, że to jest ogromny dar i to jest takie połączenie się z mocą wszechświata, z naszym najwyższym, wyższym ja, które nam zaczyna sprzyjać. Czyli to nie znaczy koniecznie, że musimy bardzo dużo robić. To właśnie to uspokojenie powoduje, że nadarzają się okoliczności, które nam sprzyjają i które w gruncie rzeczy pozwalają na realizację naszych intencji, naszych planów. Im bardziej te plany są powiązane z dobrem wspólnym naszego otoczenia, tym są bardziej efektywne. Czyli to nie są tylko intencje tylko skupione na ja, zwłaszcza na małym ja, tylko intencje skupione dla dobra grupy, dla dobra mojego w tej danej grupie na przykład. I znowu oddech pomaga nam na to, żeby zasiać tą intencję. To jest takie tchnienie Boga, tak? My rzucamy życzenie w świat i niech się spełnia. I w pozycji coraz wyższej ta wibracja dochodzi do pewnego rodzaju bezruchu. I czym jest bezruch? Czym przede wszystkim poprzedza ten bezruch duży spokój. Czyli to jest stan tej mocy boskiej, która przejawia się u niektórych ludzi, często na chwilę, niemniej jednak wraz z praktyką mogą to być okresy coraz dłuższe. To jest pewnego rodzaju taka zaduma nad naturą, nad rytmem natury. To jest taki bezruch, taki stan trudny do opisania, zbliżony do głębokiej medytacji, kiedy nagle nie ma myśli, nie wiemy, ile upływa czasu, jesteśmy w pewnego rodzaju ekstazie, bezruchu. Stąd często techniki medytacyjne nas też zachęcają, żebyśmy usiedli w spokoju. Są oczywiście medytacje w ruchu, medytacje w tańcu, ale ta najbardziej, że tak powiem, tradycyjna forma to jest pozycja siedząca w bezruchu. Albo pozycja leżąca do relaksu, znana na przykład w jodze nidrze, to jest pozycja leżąca, ale też w bezruchu. Im większy ten bezruch, im bardziej uspokoimy ciało, tym coraz bardziej klarowniejszy staje się umysł. A dar 52 to jest właśnie taki spokojny umysł, ten, który nie ulega mentalnym lękom czy emocjonalnym lękom. W pozycji tej najwyższej wibracji to tak trochę jakbyśmy czytali książkę Eckharta Tolle. Ci, którzy lubią tego pisarza i dar bezczasowości To wiedzą, o czym mówię. Możecie Eckharta Tolle posłuchać na YouTubie. Zauważcie, jak on mówi. On mówi bardzo spokojnym, głębokim głosem. Stawia dużo przerw w tym, jak mówi. Oh. Pozwala sobie na wzięcie oddechu. Jak gdyby on zachęca nas do obserwacji życia, do jak gdyby obserwacji tych naszych codziennych małych dramatów, małych stresów. I tylko z tej perspektywy uwolnienia się od mentalnego chaosu możemy nabrać takiego głębokiego, głębokiego, kojącego spokoju. Oczywiście w takiej energii osoby o takiej wibracji, co się dzieje? Automatycznie my się uspokajamy. Najlepszym antidotum na stres jest osoba, która tego stresu nie przeżywa, która nie jest z nami emocjonalnie związana z daną sytuacją stresową, tylko ktoś z zewnątrz, kto potrafi spojrzeć z dystansu, nas jakoś ustawić, pozwolić nam oddychać, który ma czas, żeby nas posłuchać. I my sami z szybkiego, pośpiesznego, chaotycznego mówienia nagle coś się zadziewa takiego, że się uspokajamy i że bardzo dobrze reagujemy na osobę, która działa na nas energią spokoju. A zwróćmy uwagę, że to będzie ta sama energia, tylko że na skali wibracyjnej, w spektrum świadomości, ona po prostu ewaluowała. To jest to, dokąd chcemy dojść w sytuacji stresowej. Także ja Was zapraszam do bezruchu. Jeżeli być może po tej kontemplacji, po tym, czym się z Wami dzielę, być może będziecie mieli ochotę zatopić się w ciszy, w bezruchu, do czego serdecznie zachęcam. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia następnym razem.